Hej, z tej strony Hed i w tym materiale pokażę wam, jak odciąć ogon smoka Kalameet i w ten sposób zdobyć broń zwaną Obsidian Greatsword. No a przy okazji zobaczcie, jak można pokonać tego smoka. Do wykonania tego wyzwania będę używał miecza Man Serpent Greatsword plus 15, tarczy Black Knight Shield plus 5 oraz lekkiej zbroi dającej wysoką odporność przeciwko magii. Dobierając ten sprzęt, upewniłem się, że będę miał jak największą mobilność gwarantowaną przez pierścienie Havel's Ring i Darkwood Grain Ring. Żeby zdobyć wspomniany miecz, trzeba nauczyć się omijania ataków smoka i czekać na odpowiedni ruch. Ogon da się uderzyć tylko w bodajże trzech momentach, przy czym tylko jeden z nich daje uderzenie gwarantowane. I to na nim skupiam się w tym poradniku. Walkę zaczynamy od schowania się za skałami po prawej, bo na początku smok ma tendencję do plucia swoją magiczną mazią. Później wybiegamy na arenę i trzymamy się w średniej odległości od smoka, a przynajmniej staramy się to zrobić, bo on będzie zwykle na nas szarżował. Opiszę teraz krótko większość ataków smoka, żeby ułatwić wam zadanie. Podstawowy atak to wymach głową, najpierw z prawej na lewą, a później z lewej na prawą. Przed tym atakiem można uchronić się dwojako, skoczyć na lewą stronę smoka i później zrobić drugi unik przed drugim atakiem, lub być blisko smoka, albo najlepiej pod nim, albo uskoczyć do tyłu. W tym momencie jesteśmy absolutnie bezpieczni i utrzymujemy większy dystans ze smokiem, co przydaje się w przypadku polowania na jego ogon. Najniebezpieczniejszy atak głową smok wykonuje z dużego dystansu. W tym ataku wyraźnie składa się do działania i nagle wyskakuje bardzo mocno do przodu, uderzając głową. Przy tej okazji mała adnotacja odnośnie tego, dlaczego nie używam tarczy. Wiele ataków smoka da się zablokować, ale kosztem utraty równowagi, chyba że macie naprawdę ciężką tarczę. Kolejne ataki smoka to jego magiczna plwocina, która występuje w kilku wariantach. Dmuchnięcie z prawej na lewą. Przed tym atakiem można uskoczyć do tyłu, ale w tym przypadku trzeba uskoczyć naprawdę daleko, albo w kierunku smoka na jego lewą stronę. Plunięcie na wprost. To stosunkowo prosty atak, przed którym wystarczy uskoczyć na lewo lub na prawo. Zaznaczam tylko, że ten atak ma niewyobrażalnie ogromny zasięg, więc nawet jeśli jesteście po drugiej stronie areny, to i tak nim dostaniecie. Kolejny niebezpieczny atak zaczyna się wtedy, kiedy smok podlatuje do góry i pluje w dół. To atak obszarowy, przed którym uciec można biegnąc lub robiąc 3-4 uskoki. Smok staje też czasami na dwóch łapach, co wiąże się z dwoma różnymi atakami. Pierwszy z nich to plunięcie w naszym kierunku. Przed tym atakiem można uciec albo robiąc 3-4 uskoki od smoka, albo skacząc prosto na smoka. W drugim smok staje na dwóch łapach i używa swojej mocy telekinezy. Rozpoznacie ją po tym, że zacznie mu świecić jego czerwone oko. W tym przypadku trzeba uciec spod smoka, bo inaczej pochwyci on nas swoją mocą. Smok ma jeszcze parę innych ataków, w tym chociażby ataki łapami, kiedy znajdujemy się pod nim, przed nimi wystarczy uskoczyć, lub atak ogonem, kiedy znajdujemy się za nim. Najważniejszym atakiem z punktu widzenia zdobycia wspomnianego miecza jest atak, w którym smok szarżuje w locie. Od razu zaznaczę, że smok ma dwa rodzaje tego typu ataku. Jeden szybszy, po którym od razu robi obrót i plunie swoją wydzieliną, przed tym trzeba uskoczyć, i drugi wolniejszy, po którym robi czasami uderzenie ogonem.
Żeby móc uderzyć w ogon smoka, musimy poczekać, aż smok wykona swój atak z powietrza. Jak widać, kiedy smok unosi się, zaznaczam go systemem namierzania. Normalnie w tej walce nie stosuję namierzania, bo jest łatwiej omijać ataki smoka. Po namierzeniu smoka należy zrobić uskok przed jego atakiem i później szybko ustawić się w miejscu pod jego ogonem. Jeżeli ustawiliśmy się dobrze, smok uderzy ogonem o ziemię. Ten atak można zablokować tarczą, jeżeli macie odpowiednią mocną tarczę, lub przed nim uskoczyć albo odsunąć się. Po zablokowaniu lub uniknięciu ataku mamy moment na uderzenie w ogon. To przedsięwzięcie wymaga trochę czasu, bo smok nie robi za często swojego ataku z powietrza i nie za często używa swojego ogona. Jeśli jednak nauczycie się, jak unikać poszczególnych ataków smoka i wyposażycie się w odpowiedni sprzęt, zdobycie tej broni i odcięcie ogona powinno zająć wam niewiele czasu. Mi zajęło to 5 minut. W dużym skrócie, żeby zdobyć ogon, trzeba poczekać, aż Kalameet uniesie się w powietrze i wykona swoją szarżę z powietrza. Później należy ustawić się tak, aby wykonał uderzenie ogonem o ziemię i zaatakować. Powodzenia! Na koniec dodam tylko, że na tej arenie znajduje się skrzynka z Titanite Slab, czyli przedmiotem, który służy do ulepszenia broni na plus 15. Co ciekawe, można go zdobyć nawet podczas walki ze smokiem, na przykład żeby ulepszyć sobie broń na walkę ze smokiem. I jeszcze adnotacja dla osób, które myślą o tym, że w tej walce można znaleźć jakąś metodę bezpiecznego pokonania Kalameet. Niestety wejście z powrotem na drabinę i strzelanie do smoka z góry nie jest najlepszym pomysłem. Dodam, że jeśli uda wam się wejść na górę, bo to jest możliwe, to smok i tak podleci do góry i was zabije. Dziękuję wam bardzo za uwagę, to był poradnik, jak pokonać smoka Kalameet i zdobyć broń ukrytą w jego ogonie. Pozdrawiam moich widzów, pozdrawiam smoka i dziękuję. Ała.